Gdzieś ten Staś Pomidor wylądował? Cholera! Jestem Stasiem Pomidorem, a wylądowałem w jakiejś ciemnej uliczce, w jakimś innym kraju, w innym mieście. Nie, to Polska. Cholera! Ja chcę pomidorka. Kurde! Staś Pomidorek jest trochę już starszy, a gada jak dziecko. Jeju, tam są w domkach. Staś Pomidor też chce być w domku. Proszę. Proszę, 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 proszę. Staś Pomidorek ma Ferrari. To jest Ferrari. Ferrari. Wow. Ach, piękne. Piękne Ferrari. Wow, jaki konik. A jaka moc. Ej, nie, no nie będę na razie odjeżdżał tym Ferrari. Ojeju, jakie felgi. Wow, a jaki znaczek. Staś Pomidor to milioner. A jeszcze zobaczcie, Staś Pomidor ma kolejne autko. Ma Porszaka. Zobaczcie, Carrera. Staś Pomidor naprawdę bogaty. Bogaty, bogaty. Wow, jestem bogaty. Staś Pomidor bogaty, bogaty. Świat się kręci na boki. Świat się kręci na boki, na boki, na boki, na boki, na boki. Staś Pomidor sobie idzie po ziemi. Staś Pomidorek, tylko gdzie mój pomidorek? No kurde, no nie wiem, no kurwa, no nie wiem. Staś Pomidor zabluźnił. Weźcie w dorosłe chyba kurwa życie. Ja pierdolę, Staś Pomidor pierdoli, pierdoli. A przed jakimi Staś Pomidor jest drzwiami? Takie drzwi są tylko dla bogaci. I co się patrzysz? Co się patrzysz? O, już biegną, już biegną, bo jestem bogaty. Staś Pomidor będzie pierdolił, a żeby mieć co pierdolić, trzeba mieć dupy. I jak Staś Pomidor będzie już dorosły, to już kurwa za chwilę, albo już kurwa jest dorosły, to sobie kurwa znajdzie dupę i będzie pierdolił. Będzie po prostu w skrócie ruchał. Staś Pomidor. Staś Pomidorek. Ja pierdolę, ja pierdolę. Staś. Kurwa dupy. Czekajcie na Stasia Pomidora, będzie was pierdolił. No bo musicie być. Bo co innego będę pierdolił. Nie będę już kurwa na ręcznym jechał. Nie jestem kurwa dzieckiem. Jestem dorosły, Staś Pomidor.
Jestem kurwa przed domem, gdzie mam kurwa płot. Staś pomidor ma płot. Dziewczyna oprze tutaj, położy rękę, oprze się, a tak położy ręce, wepnie kurwa dupcie i Staś pomidorek wejdzie w tą dupę. Staś pomidor wejdzie w tą dupę. Och, będzie chyba słodko, o, będzie dobrze. Staś pomidor pierwszy raz zaliczy. <laughs> Staś pomidor pierwszy raz zaliczy, będzie ruchał, a dupa wypnie dupę. Znaczy dziewczyna wypnie dupę. No i będę trzymał kurczę, kurwa w ręku pomidorka. I będę kurwa wchodził w dupę. Ale kurwa trzeba w jakąś blondyneckę. Jakąś blondyneckę. No, blondynecka. Blondynecka, blondynecka, blondynecka.